Dzień dobry, dzień dobry. Bohaterem dzisiejszego odcinka jest sprzęt spod znaku Unitry. I myślę, że tego rodzaju urządzenia będą często gościły na tym kanale. Dzisiejsza historia rozpoczyna się w środku lat siedemdziesiątych. Jest to ten czas, kiedy również w Polsce przeżywaliśmy fascynację stereofonią, dźwiękiem przestrzennym, a nawet kwadrofonią. Jeśli zagłębimy się nieco w historię, to okaże się, że to jest mniej więcej ten czas, kiedy powstał radioodbiornik Radmor pięć tysięcy sto, radioodbiornik Cezar Quadro czy gramofon Fonomaster siedemdziesiąt sześć. Dzisiaj urządzenia kultowe. Okazuje się, że były także pomysły, aby stworzyć wysokiej jakości, wysokiej klasy radio przenośne. Na przykład Dzierżoniowska Diora przez kilka lat pracowała nad odbiornikiem Filomena. Możemy o tym przeczytać w trzecim numerze Radioelektronika z roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego. No nie zakończyło się to niestety jakąś szerszą produkcją, chociaż prototypy były prezentowane podczas targów poznańskich. Zupełnie inaczej miała się sytuacja w bydgoskiej Eltrze. To stamtąd pochodzi bohaterka naszego dzisiejszego odcinka, czyli radioodbiornik Julia Stereo. Muszę się przyznać, że początkowo zlekceważyłem Julię. Trudno mi było znaleźć coś ciekawego w radioodbiorniku przenośnym. Dopiero kontakt fizyczny, takie bezpośrednie doświadczenie zmieniły sytuację. Jej ciężar, solidność wykonania, stopień skomplikowania, przeróżne ciekawe rozwiązania, na które się natknąłem, pozwoliły należycie ją docenić. Po pierwsze, jest to urządzenie stereofoniczne, na co nie wskazuje jeden tylko wbudowany głośnik, ale jak popatrzymy, pierwszy potencjometr z prawej strony to jest balans, a z tyłu znajdziemy dwa gniazda do podłączenia kolumn i możemy cieszyć się dźwiękiem przestrzennym. Jest to urządzenie przystosowane do odbioru wszystkich chyba możliwych zakresów fal radiowych. Mamy tutaj e, fale długie, fale średnie, aż siedem zakresów fal e, krótkich. E, obydwa zakresy e, fal ultrakrótkich, C C I R oraz O I R. No to wtedy był e, naprawdę wyjątek.
Na ściance tylnej znajdziemy gniazda D I N, do których zgodnie z instrukcją można podłączyć magnetofon i za jego pomocą nagrywać z Julii audycje radiowe. Nie jest to opisane w instrukcji, ale sprawdziłem, że te gniazda można również wykorzystać do podłączenia zewnętrznego źródła dźwięku i wykorzystać Julię jako zewnętrzny wzmacniacz. Warto dodać, że Julia produkowana była także na eksport w nieco innej konfiguracji. Wersja eksportowa wyposażona była tylko w jeden zakres U K F, C C I R oraz była urządzeniem monofonicznym. Występowała pod nazwą Tramp W E sto lub po prostu jako Julia bez dodatku stereo. Jest to tyle ciekawe, że jest to chyba jeden z nielicznych, y, przykładów, żeby wersja eksportowa była gorzej wyposażona od krajowej. Przez te kilka minut dokonałem wstępnej prezentacji naszej dzisiejszej bohaterki. Po więcej informacji musimy udać się w teren i spotkać z pewnym szczególnym człowiekiem. Zapraszam. Jak przystało na prezentację radioodbiornika przenośnego, turystycznego, jesteśmy w terenie, a z nami jest bardzo ciekawy człowiek. Człowiek, spod którego ręki wyszły takie projekty jak M trzydzieści cztery zero jeden S D Koncert, jak Radmor pięć tysięcy sto, jak Amator Stereo i nasza dzisiejsza bohaterka Julia Stereo. Jest z nami projektant wzornictwa, wieloletni wykładowca akademicki, pan Grzegorz Strzelewicz.
Dzień dobry.
Panie Grzegorzu, jaka była geneza powstania Radia Julia?
Wiele się działo w latach siedemdziesiątych, zwłaszcza w ich drugiej połowie, w elektronice powszechnego użytku, inaczej zwanej elektroniką konsumencką. Dominowała stereofonia, rozwijana bardzo intensywnie, e, przede wszystkim w oparciu o licencyjną produkcję e, głośników w Tonsilu wrzesińskim. E, Fonika produkowała gramofony i wzmacniacze, e, Kasprzak magnetofony szpulowe, potem kasetowe. W Diorze produkowano odbiorniki radiowe, głównie tak zwane stołowe, ale poza tym produkowano tam takie zestawy stereofoniczne HiFi, jak Meluzyna, Kleopatra i tym podobne. Program trzeci nadawał mnóstwo doskonałej muzyki w technice stereofonicznej. Działo się tak, że użytkownicy czy słuchacze nagrywali często te audycje na magnetofony. Było jedno ze, ze źródeł pozyskiwania dobrych nagrań.
Radia słuchano częściej chyba niż obecnie, mimo że wówczas tych radiostacji było znacznie mniej niż dziś. Produkowane do tej pory odbiorniki radiowe wyposażane były oczywiście w zakresy fal krótkich, niemniej jednak dostrojenie się do właściwych nadajników było strasznie trudne ze względu na to, że na jednym zakresie upakowywano zwykle wiele pasm krótkofalowych i no, był kłopot. Zakresy były ściśnięte, wymagało to nie, nie, niesłychanej precyzji przy strojeniu. Równolegle rozwijała się dynamicznie dzięki miniaturyzacji podzespołów i wprowadzeniu na szerszą skalę układów scalonych branża urządzeń przenośnych. Głównie to były niewielkie odbiorniki radiowe i potem magnetofony kasetowe, odtwarzacze. To była epoka Walkmana, jak pamiętamy. W tym czasie również ruszyła produkcja telewizorów kolorowych w oparciu o kineskopy licencyjne produkowane w Piasecznie, ale to inny temat na inną okazję. Odbiornik Julia narodził się jako próba syntezy tych najistotniejszych trendów, które się wtedy zarysowały. I można powiedzieć, że powstało coś w rodzaju trzech w jednym. To znaczy coś dla fanów stereofonii, coś dla słuchaczy radia z amplitudą częstotliwości i coś dla lubiących mobilność najszerzej rozumianą. Koncepcja przenośnego radioodbiornika Julia Stereo została zdeterminowana przez kilka powodów. Pierwszy to z inicjatywą stworzenia tego odbiornika wystąpiła bydgoska Eltra, która w ramach Zjednoczenia Unitra specjalizowała się niejako w produkcji odbiorników przenośnych. Drugi powód to nazwa Julia. To dlatego, że wszystkie odbiorniki produkowane przez bydgoską Eltrę nosiły żeńskie imiona. Tak przyjęto i tak, tak, tak się działo.
Trzeci powód, stereo. No, fascynacja dźwiękiem przestrzennym w tym czasie była tak wielka, że stworzenie Julii Stereo było rozwiązaniem właśnie zupełnie oczywistym. Pierwotna koncepcja przewidywała, że będzie to odbiornik wyposażony, albo inaczej, że będzie w komplecie z tym urządzeniem dodatkowa kolumna dźwiękowa utrzymana w stylistyce obudowy odbiornika, będąca jakby połową tej, tej, tej skrzynki. Ostatecznie zrezygnowano z tej idei na rzecz wyposażenia odbiornika w możliwość współpracy z dodatkowymi kolumnami. Julia miała umożliwiać odbiór na prawie wszystkich zakresach fal stosowanych w radiofonii i stąd wyposażenie jej w siedem zakresów fal krótkich, fale średnie i fale długie na znanych wszystkim częstotliwościach. I wreszcie Julia miała się stać taką naszą polską odpowiedzią na niesłychanie popularny na, w zachodniej Europie odbiornik typu Weltempfeanger, to znaczy taki, który właśnie był wyposażony we wszystkie zakresy e, pas fal radiowych. Takim najbardziej znanym przedstawicielem tej grupy e, odbiorników był Ocean Boy, produkowany przez firmę Grundig. Sprowadzany zresztą do Polski w ramach takiego prywatnego importu i następnie poddawany przestrojeniu zakresu U K F.
Panie Grzegorzu, ale powiedzmy sobie, czy, bo to mówi Pan, że ta Julia jest odpowiedzią na, na takie odbiorniki jak ten e, Grundiga, e, ale ona w rzeczywistości nie ma nic wspólnego z Grundigiem, to nie jest technologia stamtąd.
Nie, nie, to jest, to jest absolutnie od początku do końca, do końca konstrukcja krajowa. Nie ma, nie ma w niej żadnych elementów, które by pochodziły od Grundiga. Wszystko to jest w tamtym czasie dostępne w produkcji zakładów Unitry. Zresztą taki, taki był, takie było założenie u, u, u podstaw tej koncepcji, żeby korzystać z podzespołów krajowych po prostu. To na marginesie można powiedzieć, że, że ten przełącznik izostat na, na górnej ściance także był produkowany przez Eltrę. Nie było problemu.
Jasne. Czy mógłby pan coś opowiedzieć nam o tej Julii, a na jej przykładzie może w ogóle o, o tym, w jaki sposób projektuje, projektowało się takie, takie rzeczy?
No, przyjęcie tych założeń, o których wspomniałem wcześniej, doprowadziło do powstania odbiornika o dość dużych gabarytach, o dość dużej masie, powyżej sześciu kilogramów, co siłą rzeczy ograniczyło jego przenośność, do której był e, przeznaczony, i e, uczyniło go urządzeniem raczej przestawnym albo przewoźnym. To można sobie wyobrazić, że to było takie urządzenie, które brało się do samochodu, rozpoczynając sezon na działce na przykład. To urządzenie mogło przez program użytkowy, który w nim zawarto, mogło spełniać rolę właściwie takiego przewoźnego zestawu elektroakustycznego dość wysokiej jakości, który mógł być właśnie instalowany w takich, w takich okolicznościach jak domek letni. Trudniej sobie było wyobrazić wędrówkę po górach z plecakiem Julią w ręku.
No tak.
Jako materiał wyjściowy od Eltry dostałem poza specyfikacją, a to znaczy tym wyposażeniem, jakie powinno, e, jakie powinno się znaleźć w tym odbiorniku. Dostałem wymiary głośnika, wymiary transformatora sieciowego, e, wielkość przełącznika izostat, no i gabaryty pojemnika na baterię, którym to miało być zasilane. I z tego się urodziła taka koncepcja, to znaczy zostały, zostały sporządzone dwa szkice koncepcyjne, które różnią się właściwie między sobą szczegółami. A szczegóły dotyczyły na przykład perforacji na ściance przedniej, perforacji głośnika, sposobu wykończenia elementów pokręteł, innego niż w produkowanym odbiorniku kształtu klawiatury.
Pokrętło strojenia było mniejsze, miało coś w rodzaju korby, która umożliwiała bardzo szybkie, takiej składanej korby, która umożliwiała szybkie przełożenie wskazówki skali z jednego końca na drugi. To zostało zamienione rozwiązaniem może mniej efektownym, ale za to dużo prostszym technologicznie. Cała budowa odbiornika to jest właściwie prostopadłościan, którego ścianka przednia została podzielona symetrycznie na, na dwa pola. To po lewej zawiera osłonę głośnika, wejście, gniazdo słuchawkowe, panel pokręteł, wyłącznik zasilania i przełącznik podświetlenia. Prawa strona to jest skala, wskaźniki wychyłowe natężenia pola i częstotliwości dla zakresu U K F. Po prawej stronie jest panel programatora umożliwiający zaprogramowanie pięciu nadajników i przełącznik automatycznej regula-, regulacji częstotliwości. Po środku została zainstalowana taka listwa ze znacznikami, które powinny ułatwiać zapamiętanie położenia wskazówki skali. Po prawej stronie relatywnie nisko zostało umieszczone pokrętło strojenia. Powodem były przesłanki ergonomiczne, to znaczy chodziło o to, że łatwiej jest posługiwać się tym pokrętłem, opierając przedramię na tej samej płaszczyźnie, na której stoi odbiornik. Tylna ścianka została zaprojektowana w ten sposób, żeby trochę przymaskować dość znaczną głębokość odbiornika. I tak patrząc od tyłu mamy po lewej stronie wgłębienie, w którym umieszczone są pokrętła, czyli stroiki preomatu, skonstruowane w taki sposób, że można je wzdłuż osi wysunąć, ułatwiając sobie przestrajanie. Po prawej stronie znajdują się gniazda przyłączeniowe, gramofonu, magnetofonu, zasilania sieciowego, zasilania akumulatorowego, bo i takie przewidziano, i gniazda dodatkowej zewnętrznej anteny dipolowej dla, dla zakresu U K F. Górna ścianka to jest właściwie zespół uchwytu zwanego nie wiadomo dlaczego rączką i klawiatura takimi uchylnymi klawiszami przełączającymi zakresy oraz przełącznik anteny zewnętrznej. W prawej stronie znajduje się antena teleskopowa, wielosegmentowa, łamana w środku swojej długości dla lepszej obsługi zarówno fal krótkich, jak i U K F-u. Znaczy pozwala ona przez, przez to, że jest łamana, e, odbierać sygnały kierunkowo. Całość, można powiedzieć, składa się z dwóch stref. Pierwsza strefa to jest ścianka przednia, prawa ścianka i część górna z klawiaturą. To jest to strefa takiej bezpośredniej obsługi. Natomiast ścianka tylna jest taką strefą, powiedzmy, instalacyjną, której używa się znacznie rzadziej niż te wszystkie rzeczy umieszczone z przodu.
Ten radioodbiornik był produkowany na przełomie lat siedemdziesiątych i osiemdziesiątych i w naszym kraju w tamtym czasie mieliśmy bodajże dwa programy, które nadawały na falach ultrakrótkich i jeden na falach długich. Skąd taki pomysł, żeby, żeby w radioodbiorniku w tamtym czasie dać aż siedem zakresów fal krótkich, podwójną przemianę częstotliwości, która we wszystkich specyfikacjach występuje właśnie dla, dla fal krótkich?
Nikt nie miał wątpliwości, w jakim celu ten odbiornik został wyposażony w siedem podzakresów fal krótkich. Znaczy, to była powszechna praktyka słuchania audycji polskojęzycznych, które były nadawane przez takie rozgłośnie jak Radio Wolna Europa nadające z Monachium, e, Głos Ameryki, B B C, e, R I A S, taka rozgłośnia nadająca z Berlina Zachodniego. To były powszechnie słuchane rozgłośnie, które no właściwie prowadziły wojnę ideologiczną z tą rzeczywistością, w jakiej żyliśmy wtedy. Natomiast władza udawała, że nic o tym nie wie, że w ogóle nie ma problemu.
Ja właściwie nie wiem, dlaczego takiego pomysłu jak wyposażenie takiego odbiornika w podwójną przemianę <laughs> częstotliwości dla krótkich fal nie została zablokowana. Ale po prostu tak było i to jest jeden, jeden z przejawów stosunku władzy do tego, co się wówczas działo. To znaczy przecież wszyscy wiemy, że, że działa opozycja. Po siedemdziesiątym szóstym roku to było wyraźnie widoczne. I władza jakby to tolerowała, nie wiadomo dlaczego, no tak było. Być może jednym z powodów takiego zachowania było to, że te audycje były po prostu zagłuszane przez cały szereg nadajników rozmieszczonych na terenie Polski, poza Polską. To były nadajniki, które pracowały na tych samych częstotliwościach, które, które stosowane przy, były przez rozgłośnie, o które chodziło. No i nadawały po prostu albo jakąś muzykę głośną, albo, albo po prostu szum, warkot. W pięćdziesiątym szóstym roku e, takie nadajniki zostały zniszczone zarówno w Poznaniu, jak i w Bydgoszczy, jeszcze w kilku miejscach, ale zagłuszanie trwało aż do roku osiemdziesiątego ósmego. Dopiero po tym, jak Związek Radziecki na skutek pierestrojki zrezygnował z tej operacji, bo to głównie oni to robili, to i u nas wyłączono zagłuszarki i sprawy właściwie nie było. Tak, tak, tak to wyglądało. Znaczy była to rzecz zupełnie oczywista i normalna. Nikt, nikt nie zadawał pytań. Już. Natomiast wyposażenie tego odbiornika w zakres U K F, C C I R, no poniekąd jest dla mnie do dziś mało zrozumiały. Jedyne takie racjonalne wyjaśnienie tej decyzji mogło wyglądać w ten sposób, że ktoś zakładał, że posiadacz odbiornika Julia zabierze go do samochodu i wyjedzie na wakacje do N R D, ponieważ to był jedyny kraj w bloku wschodnim, w którym audycje na U K F-ie nadawano właśnie w paśmie C C I R. Podobno było to zrobione dlatego, żeby umożliwić mieszkańcom Berlina Zachodniego i Niemiec Zachodnich słuchania audycji nadawanych z N R D.
Tymczasem praktyka była zupełnie odwrotna, to znaczy N R D-owcy korzystali z tego i odbierali swobodnie zarówno telewizję, jak i radio zachodnio-niemieckie. W Polsce w tym czasie obowiązywał zakres O I R T zarówno w radiofonii ultrakrótkofalowej, jak i w telewizji. Bywało tak, że słuchając na U K F-ie w Warszawie można było odbierać fonię telewizyjną programu, chyba pierwszego czy drugiego, już nie pamiętam. Natomiast y, częstotliwości C C I R, to znaczy te osiemdziesiąt osiem, sto i trochę dalej, były wykorzystywane przez milicję i służby bezpieczeństwa do radiokomunikacji. W roku siedemdziesiątym szóstym nikt nie mógł się spodziewać, że wyposażenie Julii w częstotliwości C C I R posłuży kilka lat później ludziom Solidarności do podsłuchiwania korespondencji Służby Bezpieczeństwa.
Może warto dodać, że chodzi o Solidarność Walczącą, najbardziej radykalny odłam tej organizacji, który bardzo poważnie podchodził do spraw związanych z konspiracją, do tego stopnia, że posiadali własny wywiad, który w sposób aktywny pozyskiwał informacje o służbie bezpieczeństwa, między innymi z wykorzystaniem nasłuchu radiowego. Zdarzało się na przykład, że osoba, która zorientowała się, że jest śledzona, w sposób celowy kluczyła po mieście, aby radiowcy mogli nagrać wymianę komunikatów pomiędzy funkcjonariuszami w celu późniejszego złamania szyfrów. Działacze Solidarności Walczącej zorientowali się, że konstrukcja radioodbiornika Julia po niewielkiej modyfikacji będzie pozwalać na tenże właśnie nasłuch. Jacenty Lipiński z wykształcenia elektronik dokonał takiej sprytnej modyfikacji w taki sposób, że te radioodbiorniki nie utraciły swoich podstawowych funkcji, to znaczy dla postronnej osoby one wciąż pozostawały w pełni działającymi urządzeniami. Dopiero wciśnięcie specjalnej kombinacji klawiszy uruchamiało ten tajny zakres, na, na którym pracowały radiostacje S B.